Dzień dobry.
Szanowni Państwo, drogie dzieci, tak korzystając z okazji postanowiłem Was odwiedzić tutaj dzisiaj, zobaczyć, jak y, mieszkacie. Wiem, że przygotowujecie się do pobytu w szkole.
Дорогі панство, шановні люди, користуючись оказією, хотів вас привітати і побачити, як ви тут живете, і знаючи, що ви йдете, що рихтуєтесь до школи.
Korzystając z tej okazji przywiozłem Wam drobne prezenty, upominki, takie plecaki oraz przedmioty i wyposażenie, które przydaje się w szkole, jak piórniki, ołówki, różnego rodzaju inne wyposażenie.
То є взагалі-то minister, пан Михайло
Mi- Michał Cieślak.
Cieślak. Михайло Cieślak, то є minister, для того він хоче вами заопікуватися, хотів вам попросту допомогти і принести вам деякі речі до школи. Плецаки, якісь пузлі, зошити, книжки.
Chciałem podziękować władzom samorządowym oraz dyrekcji szkoły, internatu, że tutaj wami się opiekują.
А при оказії хотів просто подякувати всім директорам, опікунам, які займаються вами.
Życzę wam dobrego pobytu. Mam nadzieję,
Życzę вам всім доброго побиту і маю надію.
że krótkiego będziemy się tutaj wszyscy wami opiekować i dbać o was.
Маю надію, що короткого, але в разі чого ми вас не виганяємо, ні? Щоб було певно.
Oczywiście podejmujemy wszelkie starania, żeby Ukraina jak najszybciej zwyciężyła tą wojnę i będziemy pomagać, żeby odbudować wszystkie zniszczenia, żeby kraj,
Підносимо всі старання, щоб Україна попросту скоріше вийшла з того стану військового і будемо допомагали, чим можемо.
żeby kraj się rozwijał i wrócił na dawną ścieżkę rozwoju gospodarczego.
Так, щоб край розвивався і вернувся на давню стежку розвою, яка була, а може буде й навіть ліпше. Бо думаю, що Унія нам поможе.
W piątek w Polsce będzie pan prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden.
То не тільки слово.
Będziemy rozmawiać o, o bezpieczeństwie i zakończeniu, jak najszybszym zakończeniu wojny.
В Польщі буде пан президент Джон Байбер, і будуть скоріше говорили, щоб закінчилась війна, але чи то так поможе, то будемо бачили.
Teraz najważniejsze jest to, żebyście byli wszyscy uśmiechnięci, żebyście poszli do szkoły,
Teraz найважніше є то, щоб ви всі були усміхнені, щасливі і пішли до школи,
żebyście się nie martwili niczym, bo wszystko będzie na pewno dobrze.
щоб ви нічим не переживали і все буде добре.
Życzę wam miłego pobytu i proszę sobie tutaj już
Бажаємо вам гарного побиту і прошу так, переказати один другому, допомогти, то ми собі потім розпакують
zabrać te rzeczy, przekazać, jeżeli ktoś może mi pomóc.
Tak, spokojnie.
дівчатка. Так, і пан Лешек теж нам поможе.
Już sobie tam rozpakują.
I wszystkiego dobrego.
Всього найліпшого.
No
Ми теж
Może sobie jeszcze
nie, tutaj Włodek.
дякуємо.
Może pan burmistrz?
Dzień dobry, również witam wszystkich na tym spotkaniu.
Пан мер Пінчова.
Dziękujemy panu ministrowi, że odwiedził nas, oczywiście was, bo wiemy, że jesteście tu nie z własnej woli, ale witamy was bardzo serdecznie i staramy się was, wami opiekować.
Всім дякуємо за гостинність, що ви до нас приїхали. Ми попросту, ну, і подякувати за все. Ну, ми
Życzę właśnie, żebyście mieli tu bezpieczne, bezpiecznego powodu, jak najszybciej wrócili tam, skąd przyjechaliście, czyli do waszych rodzinnych domów, bo wiemy, że wszędzie jest dobrze, ale najlepiej to oczywiście we własnym do- domu.
бажаю, щоб скоріше вернулися ви там на Україну, щоб було мирно, спокійно і чим скоріше вдома зустрілися.
Jeszcze poprosimy pana dy- dyrektora Zespołu Szkół Zawodowych, który również chciałby.
Panie ministrze, ja myślę, że tak w imieniu społeczności tej tutaj, która zamieszkuje w naszym internacie, pragnę podziękować za ten bardzo miły gest. No my tutaj już tworzymy pewną rodzinę. Poznaliśmy się dużo wcześniej. Są osoby, które chodzą też do nas do szkoły, także mam nadzieję, że to życie, no takie zastępcze, ale w jakiś sposób układa się. No i cieszymy się, no miejmy nadzieję, że wojna skończy się jak najszybciej, zwycięsko dla Ukrainy. No i wiem, że państwo, bo rozmawiałem z wieloma osobami, pragną tylko jednego, wrócić do swoich domów jak najszybciej. Także dziękujemy serdecznie.
Ja dziękuję.
Подякували. Подякували вам сердечно.
Chcę podziękować wszystkim mieszkańcom Pińczowa oraz tutaj regionu za pomoc, wsparcie. Oczywiście wszystkim urzędnikom również, którzy pracują i pomagają w tej rejestracji. Pamiętajmy o tym, że to jest nasz sąsiad, że sytuacja jest bardzo trudna i my musimy stanąć na wysokości zadania. Natomiast tu ze strony rządu podejmujemy wszelkie starania, aby świat zachodni, Unia Europejska, jak i Stany Zjednoczone włączyły się bardzo intensywnie w tą pomoc, ponieważ my jako kraj nie jesteśmy w stanie Ponad dwa miliony osób przyjąć w taki sposób, aby, aby zabezpieczyć wszystko, więc to wsparcie finansowe ze strony Unii Europejskiej, ale i Stanów Zjednoczonych będzie nam też bardzo potrzebne w obszarze administracji państwowej, która musi, z, musi przygotować się również i, i też ponosić pewne koszty w zakresie tej pracy, ale służby zdrowia, naszych mieszkańców, którzy też bardzo intensywnie pomagają. Te wszystkie elementy muszą być zebrane w całość, musimy przeprowadzić jak najszybciej rejestrację, też po to, aby przedstawić na zewnątrz te liczby już dokładne, wszystko w odpowiedni sposób przygotowane, tak aby też ubiegać się o wsparcie dla Polski związane z tą falą uchodźców, ponieważ no, to jest ogromna ilość i, i też jako, jako kraj będziemy potrzebować pomocy finansowej, żeby temu wszystkiemu podołać. Także bardzo dziękuję i, i, i proszę też wszystkich naszych mieszkańców, obywateli o, o utrzymywanie dalej tego, tego wsparcia, o pomoc samorządom, rządowi w tym obszarze, bo, bo ci nasi sąsiedzi, nasi sojusznicy również w tej walce tego po prostu potrzebują. My też również jako, jako kraj tego potrzebujemy, aby to wsparcie okazywać. Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
To już pani tutaj zagospodarzy to.
Tak. No tam mają swoje.
Mają.
Rozdzielić.
Oni pracują, my pracujemy, a oni nie, nie?
Jeszcze jedno dziecko, też mało.
A oni chcą pracować, ale nie mają gdzie, może tak.
Nie, to, to wszystko musimy organizacyjnie przygotować strukturalnie w zakresie już po rejestracji, ale też będziemy uruchamiać wsparcie i społeczne tutaj ze strony urzędów, żeby te środki jakieś zabezpieczyć, a w następnej kolejności oczywiście i naukę języka i będziemy się zastanawiać, w jakie sektory gospodarki będziemy mogli przekierować te osoby, które chcą podjąć pracę.
To jest jakoś ogarnąć.
A wiem od Państwa, nie tylko od Państwa, bo szereg takich spotkań przeprowadzam, że wszyscy Państwo chcecie iść do pracy i też za to,
Mhm. No bo nie chcą, oni się wstydzą i nie chcą komuś siedzieć na garczku, za przeproszeniem, no.
no to jest oczywiste, ale to też jest ważne.
Bo są wytykane, nie mówię, że przez wszyscy, wiadomo, że sporo osób Polaków chcemy pomóc, ale nie zawsze każdy tak myśli, nie? I niektóre po prostu, no,
Będziemy się starać wszystko zorganizować w taki sposób, aby, aby to było również i z korzyścią tutaj dla Państwa i żebyśmy wszystkie te potrzebne...
spotyka się tak. Mhm. Bo oni nie wiedzą, czy wystarczy PESEL do pracy, czy muszą mieć jakiś inny dokument.
Wystarczy PESEL tylko. Wystarczy PESEL do pracy i, i to wszystko.
I chęć.
To też daje Państwu tutaj zabezpieczenie medyczne oraz również w zakresie tej pomocy społecznej, którą tutaj będziemy udzielać.
Mhm. To, to akurat wiemy skąd to.
Także proszę się nie martwić, to wszystko staramy się przygotowywać również w zakresie przepisów, Proszę być dobrej myśli po prostu w ten sposób.
Będziemy przynajmniej. Jak co, to mamy dzwonić.
A mam pytanie, czy wszystkie dzieci chodzą do, do, do szkoły już?
Tak, tak, wszyscy, wszyscy, tak, wszyscy dzieci do szkoły chodzą.
Wszystkie, tak? Czyli to teraz ja też będę się starał tu z miejscowymi przedsiębiorcami porozmawiać, żeby panie w jakiś sposób za...
Nie no, pan organizował spotkania, to wszyscy poszli, dzieciaki zadowolone, szczęśliwe, jedny mniej, bo szukają kawalerów, no ale nie znalazli, nie?
A, znajdą, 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 znajdą.
Ale ja mówię, że poprzednio mnie to
Tam, tam dwóch już siedzi po prostu, widzi pani.
Tak jest.
Mamy tu dwóch, dwóch młodych
wyszkolić, tak.
Już siedzi, czekają,
kawalerów.
No ale nie słuchają, bo się
tak.
<clears throat> Rozmawiałem już z ludźmi, ale na razie no, wszyscy czekają na te, na przepisy, ale wiem, że już pan minister mówi, że już jak mamy PESEL, czyli możemy przyjąć się do pracy, myślę, że będziemy.
nie dogadują, nie? Tak. Czyli wystarczy PESEL i chęci do pracy.
Tak, tak, tak. Oczywiście
Także będziemy w kontakcie jakby z panią, dobrze?
Jak najbardziej.
Ja będę dzwonił.
Jak co, to im...
wystarczy PESEL, można iść od razu do pracy i w ciągu siedmiu dni pracodawca powiadamia po prostu y, urząd, że przyjął taką osobę i że ona pracuje.
Mhm. A co z tymi
Okej. No
Nic więcej nie
osobami, bo
nie, no nie.
potrzeba.
są, którzy na przykład nie nadają się do pracy, czy chore, czy są, czy jest jakaś możliwość?
Te osoby będą mogły złożyć wniosek tutaj do miasta, do tak zwanej opieki społecznej i pracujemy nad tym, aby mogły otrzymywać taki zasiłek wspierający, to jest około, około siedemset złotych, plus oczywiście ta pomoc na dzieci, która w Polsce obowiązuje.
Mhm. Nie to, że chcą, no muszą niektórzy. Mhm.
Więc jak ktoś otrzyma PESEL, wtedy może się zarejestrować tutaj u pana burmistrza w opiece społecznej, otrzyma wsparcie oraz te trzysta złotych takie na start, które zapewniamy jednorazowo.
Mhm.
No i oczywiście, jeżeli, jeżeli może podjąć pracę, to wtedy y, może również podjąć pracę.
Mhm.
Także za, zapraszam,
Podziękowaliśmy. W imieniu
Dziękujemy bardzo.
dziękujemy, dziękujemy bardzo za
Ukraińców też dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
spotkanie i myślę, że będziemy jakoś pracować wspólnie dla waszego do- dobra.
Oczywiście.
Uściśnij dłoń burmistrza.
Cześć Piotrze. Fajnie, że jesteś. Gdzie grasz w piłkę?
Dzisiaj graliśmy na Nowym Orliku.
Chciałabym podziękować w imieniu wszystkich Ukraińców, że pan minister do nas przyjechał, zainteresował się taką małą miejscowością jak Pińczów i w ogóle dziękuję całej gromadzie i, ca- i panu burmistrzu. I dziękujemy wszystkim.
Dziękuję bardzo.
Warunki mamy, powiedzmy, że nie bardzo dobrze, ale dobre, więc nikt nie narzeka, bo nie mamy na co narzekać. Dziewczyny są i dzieci zadowolone, że w ogóle nami się interesują. Polacy są przekochani, prześliczni i w ogóle pomagają. Wiadomo, o co chodzi. Może nie wszystkiego nam potrzeba, modelami nie będziemy, ale jednak nie. Jakoś tam nie po to przyjechaliśmy, nie uciekliśmy od tego, tylko chcą po prostu, nie wiem, spokojnie żyć i mam nadzieję, że oni wrócą szybko do siebie i my będziemy spokojni i one będą spokojne, nie?
Dziękuję bardzo.
Bardzo
Zobaczymy, jak to będzie.
Dziękuję bardzo.
dziękujemy panu ministrowi, że do nas przyjechał. Jeszcze raz dziękujemy.
Tak, polecamy się na przyszłość, jak co, to nie umijać Pińczów.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia Państwu.